Nieczęsto zdarza się, by premiera jakiejś nowej gry totalnie mnie zaskoczyła i to w sposób kompletnie pozytywny. Jeszcze rzadziej, by zmusiła mnie do przemyśleń, jakiegoś głębszego zastanowienia się, zamiast zwykłej konsumpcji. Przypadek Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy nie tylko z miejsca spotkał się z najcieplejszym powitaniem, jaki jakakolwiek gra otrzymała od lat, ale dosłownie każdy gracz, każdy krytyk, każda osoba zainteresowana tym hobby z miejsca albo uznała tę grę za coś niesamowitego, coś co przytrafia się graczom raz na kilka lat, ale też sposób, w jaki gra ta powstała, dała nam, a przynajmniej dać powinna, do myślenia. Oto bowiem gra stworzona przez małą ekipę weteranów, którzy uciekli od kolosa na glinianych nogach, jakim stał się ostatnio Ubisoft. Gra stworzona na bardzo niewielkim budżecie okazała się dziełem piękniejszym, bardziej dopracowanym, lepiej napisanym, ciekawszym i trwalszym niż ogromna większość gier stworzonych przez największe studia przez ostatnie lata. Ekspedycja trzydzieści trzy jest wspanialszym J R P G-iem nawet niż ostatnie gry weterana gatunku, jakim jest Square. A przy tym wszystkim jego twórcy postanowili nie obciążać graczy znacznymi kosztami za tę przyjemność. Jednocześnie Ekspedycji trzydzieści trzy udało się jakimś cudem przedrzeć do świata osób, które dotychczas pogardliwie zerkały na ten gatunek, a nawet tych, które nie miały z nim zwyczajnie większego doświadczenia. Przez co z miejsca został nazwany grą nowatorską, czy też inną niż wszystkie. A to pomimo wykorzystywania mechanik oraz schematów znanych i używanych od dekad. Nie, żeby była to jakakolwiek krytyka tego tytułu, bo inspirowanie się czymś wcale nie jest najmniejszą wadą, zwłaszcza gdy wkomponowano to w całą resztę w tak sprawny sposób. Twórcy Ekspedycji nie kryli się zresztą, że pełnymi garściami czerpali ze starszych odsłon Final Fantasy, Last Odyssey czy Souls-like'ów. Przy czym źródeł inspiracji jest nawet więcej. Xenogears czy anime Attack on Titan. Wszystko to zmieszało się tu z niezwykłą kreatywnością twórców Ekspedycji oraz ich pasją do tworzenia gier. Gier takich jak dawniej. Ekspedycja trzydzieści trzy zmusiła mnie do przeżywania tej przygody w sposób, w jaki nie robiłem od lat. W sposób mocno emocjonalny. Choć przyznam szczerze, że do ideału troszeczkę mu zabrakło. A winę ponosi za to chociażby nierówne tempo rozwoju fabularnego, czy chwilami daleki od ideału balans starć z wrogami podczas ostatnich godzin zabawy. Ale o tym za chwilę.
Pewnego dnia w niedalekiej przeszłości nastąpiło rozdarcie. Od zamieszkanego przez ludzkość kontynentu oderwała się malutka wyspa, na której zachowała się część wspaniałego miasta Lumiere wraz z jego częścią populacji. Jednocześnie świat został zniekształcony, jakby zastygł w czasie, a na brzegu kontynentu wyrósł ogromny monolit, widoczny gołym okiem nawet z wyspy. Wraz z nim pojawiła się postać malarki, która od tej chwili raz do roku budzi się po to, by namalować na monolicie coraz to niższą cyfrę. Zdarzeniu temu towarzyszy zniknięcie wszelkich osób starszych od tego, co wskazała malarka. Ludzkość jednak charakteryzuje to, że nie ma ona zwyczaju poddawać się bez walki, więc niezwłocznie zorganizowano ekspedycję na kontynent w celu powstrzymania złej malarki. Pierwsze ekspedycje były bardzo liczne i odnosiły niemałe sukcesy. Jednak wraz ze znaczną redukcją populacji Lumiere oraz obniżaniem się wieku jego mieszkańców, ekspedycje te stały się już tylko rozpaczliwą szarżą, mającą na celu poniesienie śmierci w boju, zamiast oczekiwania na zostanie wymazanym. Stąd też bierze się nazwa Ekspedycja trzydzieści trzy. Ostatnią bowiem cyfrą namalowaną przez malarkę jest właśnie trzydzieści trzy, co oznacza zniknięcie wszelkich osób, które przekroczyły ten wiek. Przyjdzie nam się wcielić w Gustawa, przywódcę nadchodzącej ekspedycji. Choć szczerze mówiąc, pomimo iż akcję poznajemy właśnie z jego perspektywy, wcale nie jest on główną postacią. Jego zadaniem jest de facto oswojenie gracza ze światem gry, zaznajomienie go z nim. Gra jest wciąż świeża, więc nie będę się tu zniżał do żadnych wulgarnych spoilerów, a zwyczajnie rzeknę, iż każda postać jest tak naprawdę sobie równa. I to nie tylko pod względem walorów bojowych, ale też tego, jak dobrze jest rozpisana i ile wnosi do fabuły. Ale zapewnię was, iż zdarzą się tutaj sytuacje, które zdecydowanie zaskoczą każdego z was. Każdego, kto zdecyduje się zagrać w tą świetną grę. Z czasem poznamy również bardziej fantastyczne postaci, które nie okażą się do nas wrogo nastawione. Przede wszystkim będą to głupiutkie, ale bardzo waleczne gestrale, które na wiele sposobów pomagać nam będą w wypełnianiu naszego zadania.
Stop that, you big hairy brush face. Can't you see they're human? Noko's a bit dramatic, but if you're nice, Noko will trade you lots of useful items for chroma.
Jednak najważniejszym tego typu sojusznikiem szybko okaże się przedziwny Esquie. I ja nie chcę, by odebrano to jako przesadę, ale zapewniam was, iż poziom dialogów, sposób, w jaki rozpisano każdą postać, jest tak wysoki, że każdy, ale to każdy bez wyjątku zapada nam w pamięć. Esquie ma stosunki pawlakowo-kargulowe z niejakim François i pomimo, że jest to jedyny raz, kiedy go spotkamy, a musimy odzyskać od niego magiczny kamień, postać ta zapadnie nam w pamięć bardziej niż niejedna pierwszoplanowa z gier chociażby Square. No bez jaj!
He's just a talking rock.
Wait, I thought Florrie was the rock.
A rock? I am not a rock. Do you have rocks for eyes? You certainly have rocks for brains. I am clearly a turtle. Esquie! Stop sending hooligans over here!
Stop being a meanie. They're nice humans.
Then keep them on your side of the caves! Now get off my lawn!
I o ile fabuła gry jest bardzo ciekawa, a świat tajemniczy, to postaci i dialogi powinny świecić przykładem. Gry R P G potrójne A ostatnich lat po prostu nie potrafią uchwycić, przekazać ani wywołać emocji, a gdy już to próbują, wnet niszczą wszystko nieśmiesznymi gówno żartami mającymi rozładować napięcie. Niczym zesranie się potężnym bąkiem pogruchówkowym na randce z dziewczyną nasze szanse na coś więcej.
Maker's panties, I was so proud.
Tymczasem emocje to coś, co często towarzyszyć nam będzie podczas ogrywania Ekspedycji trzydzieści trzy. Różne emocje. Smutek, radość, melancholia. Będziemy je przeżywać wraz z bohaterami tej przygody. Oni są tak dobrze rozpisani i zagrani, tak wiarygodni w przedstawianych emocjach, iż ciężko nie wykazać się tu empatią. A to pomimo wiedzy, że są to przecież wirtualne postaci z gry. Ich smutek, zrezygnowanie, straty będą nas realnie obchodzić. I to jest wielką mocą tego tytułu. I oczywiście, jak pokazał przykład ze wspaniałym François, który zdecydowanie jest Polakiem, gra potrafi być i pozytywna. Potrafi przywołać szczery uśmiech na nasze twarze. Po prostu robi to w sposób, ponownie, bardziej realistyczny, wyważony względem danej sytuacji, niż w niejednej gówno grze ostatnich lat mającej czelność nazywać się er pe gie. Chwila, w której nasza ekipa spodziewa się walki na śmierć i życie, gdy przeżywa coś głębokiego, nie zostanie zbrukana poczuciem humoru generacji Z Skibidi. Tu widać po prostu, jak z naszych bohaterów uchodzi stres i napięcie, jak zaczynają świętować wykonanie kolejnego wielkiego kroku w drodze ku monolitowi.
Out of the question. I will never join you again.
There will be a lot of fighting, though.
Oh yeah, that's true.
Yeah, it's true.
There will be a lot of fighting.
Exactly.
Count me in then.
Good.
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 Yes, good.
Sam świat gry czerpie z wielu różnych dzieł. Ja tu widzę przede wszystkim inspirację Atakiem Tytanów, który również opowiada o ekspedycjach ludzkości poza mury ich ostatniej bezpiecznej wyspy. I tam również za każdym razem ponoszą oni ogromne, kolosalne wręcz straty. Tutaj wyruszamy na ekspedycję już podczas pierwszych trzydziestu minut. Po tym, jak poznamy jej członków oraz całe tło fabularne. I również z miejsca tracimy większość ekipy. Zresztą podobieństw jest znacznie więcej i to już wam pozostawiam je do odkrycia. Kolejnym, rzekłbym, bezpośrednim źródłem inspiracji są gry Xenogears oraz chociażby Lost Odyssey, nazywany przez fanów prawdziwym trzynastym finalem. Ten pierwszy opowiada o miłości potrafiącej przetrwać wieki i odnosi się nieustannie do życia oraz uczuć jako płótna. No, nic więcej wam tu nie powiem. W przypadku tego drugiego zaczerpnięto pełną garścią z wątku głównego bohatera, który jest nieśmiertelny i nie może już znieść dalszej egzystencji. Ponownie nie powiem nic więcej, ale to wszystko wraz z otoczką zostało przeniesione praktycznie kropka w kropkę.
First expedition. Expedition Zero.
Expedition Zero. But how are you alive and not...
Old? I don't know exactly, but some of us stopped aging and were not affected by the gommage.
Na koniec wypadałoby wspomnieć coś o naszych bohaterach. Problem w tym, że omawiając starsze gry, nie boję się sypnąć jakimś spoilerem, mającym na celu głębszą analizę oraz tym podobne. Tutaj mamy do czynienia z grą całkowicie nową, więc naturalnie tego nie zrobię. Ale do cholery jasnej, ta ekipa jest cudowna. Uwielbiam wszystkich. Każdy ma jakąś tam swoją unikatową osobowość, wpływającą na podejmowane decyzje oraz postrzeganie świata. Każdy ma swoją historię, problemy oraz poczucie humoru. Zwyczajnie nie da się ich nie polubić. Skomplikowanego i ukrywającego wiele tajemnic Verso, młodą, porywczą i podejmującą akcję, zanim zdąży przemyśleć konsekwencje Maelle. Zawsze stąpającą ciężko po ziemi Lunę. Czy Gustawa, który robi tu za brata, ale jednocześnie ojca naszej najmłodszej heroiny. Każda postać potrafi być tu jednocześnie skomplikowana i to on pokazuje to najlepiej. Z jednej strony stara się przestrzegać zasad ekspedycji oraz panować nad emocjami. Z drugiej, gdy przydarzy się coś ekstremalnego i nie jest on w stanie w porę nad nimi zapanować, zaczyna kierować się emocjami. I tu wkroczyć będzie musiała Lune, by przywołać go do porządku. I zabrzmie tu jak zdarta płyta, ale te postaci są naprawdę świetnie rozpisane.
We're already dead. Look around, look. Look.
This is not a foregone conclusion. When one falls, we continue.
Get up. We need to find a safer place. There are Nevrons around.
Lucien. I couldn't.
This is not the place.
Clair Obscur, Ekspedycja trzydzieści trzy, jako przedstawiciel gatunku J R P G, pod względem rozgrywki nie różni się znacznie od pozostałych gier tego typu. Jasne, zaraz ktoś zacznie grzmieć, że quick time eventy, że można blokować, że można klikać w odpowiednim czasie, wzmacniając ataki podczas turowych walk. No tak, można. Jak mówię, to nic nowego, nic nietypowego dla gatunku. Wszystkie te mechaniki są w nim obecne od dekad i sięgają czasów Super Mario R P G na Super Nintendo. Z bardziej popularnych gier wykorzystujących podobne mechaniki mamy chociażby serię Shadow Tower, czy znacznie bliżej do tego, co zostało zaimplementowane tutaj, The Legend of Dragoon na PlayStation jeden, a już najbardziej to ponownie Lost Odyssey z Xboxa trzysta sześćdziesiątego. Twórcy tej gry byli wyraźnie fanami Final Fantasy oraz twórców tej serii. Nie żeby czerpanie z tych mechanik było pod jakimkolwiek względem złe. Po prostu zajebiście mnie śmieszy nieustanne słuchanie, że Ekspedycja trzydzieści trzy to pod tym względem powiew jakiejś świeżości, nowości. Ta gra jest powiewem świeżości pod naprawdę wieloma względami. Najbardziej pod względem tego, iż odpowiada za nią naprawdę mała, ale pełna pasji i talentu ekipa, która szanuje graczy, swoich fanów, czyli osoby, dzięki którym może istnieć. Ale ludzie, na pewno nie jest to system walki. Nawet sposób, w jaki blokujemy wrogie ciosy, zaczerpnięty jest praktycznie jeden do jednego z Sekiro. W każdym razie, walki w tej grze są fenomenalne. I ja pierdzielę, nawet opisać nie jestem w stanie, jak cudownie gra się w turową grę tego gatunku, która nie marnuje mojego czasu przydługimi animacjami. Przeciętna długość walki ze standardowymi przeciwnikami to nawet kilka do kilkunastu sekund. Gra nawet nie kończy animacji ataków, jeśli ostatni wróg padnie przy którymś z pierwszych ataków złożonej kombinacji. No cudowne! Ale zaraz, zaraz. Trochę gównianie zacząłem omawianie tego segmentu. Ekspedycja trzydzieści trzy to liniowa gra z półotwartym światem i całą masą pobocznych lokacji, co ponownie jest totalnym standardem gatunku. Znaczy to tyle, iż sam kontynent jest otwarty i w każdej chwili możemy się z jego poziomu cofać do poprzednich lokacji oraz odwiedzić poboczne. Przed biegiem prosto do celu, poza silnymi wrogami, powstrzymują nas przeszkody, sposoby na pokonywanie których będziemy odblokowywać wraz z rozwojem fabuły.
Z otwartego kontynentu udajemy się do zamkniętych i ściśle liniowych, mniejszych lokacji. I to tam rozgrywać się będzie ogromna większość akcji. Wrogowie zawsze są widoczni, dzięki czemu możemy albo ich omijać, albo wręcz atakować, by zyskać w ten sposób inicjatywę na polu walki. Odrodzą się jednak, jeśli opuścimy lokację lub odpoczniemy przy fladze którejś ze wcześniejszych ekspedycji. I to akurat zaczerpnięte jest prosto z Soulsów. Ilość naszych mikstur jest ściśle ograniczona i możemy je sobie przywracać jedynie poprzez odpoczynek przy tym wyraźnym odpowiedniku ogniska. Na mapie kontynentu możemy ponadto rozbić obóz, gdzie też przyjdzie nam zacieśniać relacje z resztą naszej ekipy oraz z pomocą tajemniczego kustosza ulepszać ekwipunek ekspedycji. Warto tu również zadbać o odpowiedni poziom ulepszeń, jak i nieustannie szukać nowego ekwipunku, jako iż poziom trudności gry jest znacznie wyższy niż w jakimkolwiek przeciętnym J R P G u. Niektórzy wrogowie potrafią ukatrupić naszą całą ekipę w trakcie tylko jednej swojej kolejki. Oczywiście jeśli nie będziemy blokować ani unikać ich ataków. Uniki pozostawiają nam znacznie większy margines błędu, podczas gdy bloki nie tylko zapewniać nam będą dodatkowe punkty akcji, ale też pozwolą na wykonywanie potężnych kontrataków. Osobiście dość szybko odnalazłem tu ulepszenia, które i tak zapewniły mi gigantyczną wręcz regenerację punktów akcji, a nawet pozwoliły unikom generować nowe. Więc jeśli nie masz na tyle refleksu, skilla, by blokować wrogie ciosy, to bez problemu możesz przerzucić się całkowicie na uniki. Powiem więcej, można tu tak rozbudować nasze postaci, iż te zyskiwać będą więcej na przyjmowaniu wrogich obrażeń na klatę, bez podejmowania jakichkolwiek prób unikania czy blokowania ich. Więc zawsze masz alternatywę, różne taktyki, choć ta jest pod pewnymi względami dość ryzykowna. Podczas wykonywania własnych ataków również możemy wykazać się refleksem, by je wzmocnić. Aczkolwiek ma to znacznie mniejsze znaczenie niż w przypadku defensywy. Ogólną zasadą jest to, że zwykłe ataki generują nam punkty akcji, podczas gdy umiejętności wymagają pewnej ich liczby. Temu też, zanim użyjemy jakiegoś potężnego ataku, musimy najpierw trafić wroga czymś słabszym oraz być może zablokować kilka jego ataków. I ponownie, z czasem nie będzie to już problemem, gdyż odnajdując odpowiednie ulepszenia, będziemy mogli wchodzić do walki nawet z pełnym zapasem punktów akcji oraz błyskawicznie je odzyskiwać byle atakiem.
I'll do it.
Bardzo fajną mechaniką są tu również słabe punkty wrogów, w które możemy celować atakiem dystansowym. Ten nie marnuje naszej kolejki, a po prostu pobiera punkty akcji. Dalej szalenie podoba mi się to, iż każda postać z naszej ekipy ma swój unikatowy system walki, co przede wszystkim zaważy o wyborze naszych głównych fighterów. Gustaw z każdą akcją ładuje swój atak ostateczny, co czyni z niego najmniej skomplikowanego herosa. Maelle może zmieniać postawy bojowe, od defensywnej przez ofensywną po wirtuozerską, a każdy z nich ma dalszy wpływ na jej walory bojowe. Verso jest tutaj chyba najciekawszy, ponieważ zdobywa punkty stylu niczym Dante z Devil May Cry. Zadając obrażenia przy jednoczesnym unikaniu wrogich ataków, podnosi swój styl z kiepskiego D nawet do rangi S. Każda wpływa na jego ogólną siłę. Poza tym można tak poprowadzić jego drzewko umiejętności, by dodatkowo zadawał obrażenia tym większe, im bardziej jest ranny. I teraz ktoś może powiedzieć, że gra ma przez to wszystko za dużo mechaniki. Komu będzie się chciało to wszystko zapamiętać oraz tym bardziej opanować? Zgadzam się z takim argumentem. Temu też osobiście nieustannie grałem tą samą ekipą i tak kierowałem wszelkimi ulepszeniami, by dostosować grę jak najbardziej pod siebie. To jest fajne, to jest możliwe. Głównym źródłem wszelkich ulepszeń będą odnajdywane Picto. Każda z postaci może założyć aż trzy jednocześnie. Każde pasywnie podniesie pewne atrybuty naszego herosa oraz zapewni mu potężne ulepszenie. Jak na przykład przywracanie sobie zdrowia poprzez zadawanie obrażeń, czy wykonywanie kilku akcji z rzędu, a nawet sprawienie, by uniki dodawały nam punkty akcji. Po wygraniu kilku walk, to ulepszenie Picto zostanie dodane do wyuczonych i od tej pory każda z naszych postaci będzie mogła go używać. Jedynym ograniczeniem jest i tak bardzo wysoki limit tego typu ulepszeń, który możemy łatwo sobie zwiększać. Bardzo przypomina mi to system prac z piątego Finala i mniej więcej temu też służy – wyspecjalizowaniu naszych postaci. Przyznam, iż moim jedynym problemem z tą grą jest brak balansu pod pewnymi względami. Gdzieś tak od połowy gry akcja zdecydowanie spada, znacznie spada rozwój fabuły, ilość dialogów i tak po prostu mam wrażenie, że łażę jak taki powsinoga od miejscówki do miejscówki i nic pomiędzy tym się nie dzieje. To potrafi wręcz wywołać takie poczucie nudy, znużenia. Przyznam, że nie jest to jakoś intensywne i aż tak bardzo nie przeszkadza, no ale nieważne. Większym problemem jest jak dla mnie brak balansu w walkach od pewnego momentu. Jakby wam to powiedzieć, wszyscy bossowie, a nawet zwykłe bandy potworów poprzedzające malarkę Były od niej znacznie, ale to znacznie, znacznie, znacznie trudniejsze. Aksjomy chociażby wymagały ode mnie kilku prób każdy, podczas których opanowywałem ich schematy ataków do blisko perfekcji, bowiem wykonywali tyle ataków pod rząd, byli tak potężni, iż każda ich kolejka potrafiła oznaczać dla mnie koniec gry. Przy czym nawet zwykli wrogowie potrafili mnie bezlitośnie rozsmarować podczas jednej tylko tury. A tu nagle dochodzę do malarki i pyk, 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 rozwalona bez żadnych problemów przy pierwszym podejściu. A później było jeszcze gorzej, gdyż zwykli wrogowie po prostu bezlitośnie się nade mną znęcali. Do tego stopnia, że przeważnie wolałem ich już omijać, podczas gdy bossowie byli zwykłym popychadłem. Ale to też jedyna łyżka dziegciu w ogromnej beczce miodu i nie powinno to stanowić jakiejś większej przeszkody przed dotarciem do końca gry.
How did you meet Verso?
Hmm, I don't really remember. I feel like I've always known Verso.
He mentioned traveling with other expeditions.
Quite a few.
How many? What happened to them?
Ekspedycja trzydzieści trzy stanowi perfekcję pod względem audio. Po prostu perfekcję. Każdy dialog dostarczany jest jak w najwyższej klasie hollywoodzkiej produkcji. Każdy dźwięk, uderzenie zaklęciem odpowiednio pobudza subwoofer. A muzyka... Muzyka jest najwyższej możliwej klasy i w skali muzyki z gier należy ją umieszczać obok Shadow of the Colossus oraz Medal of Honor. Czy też Freedom Fighters, którego ludzie wspominają tak ciepło właśnie przez niepoważnie epicką muzykę względem całej reszty gry. Muzyka w tej grze potrafi być ekstremalnie emocjonalna, potrafi zagrzewać do boju, potrafi być po prostu piękna, ale ponad wszystko jest różnorodna i zawsze świetnie wkomponowana do tego, co widzimy na ekranie. Wiem, że nie każdy przepada za wokalami w muzyce z gier, zwłaszcza gdy zawiera je większość utworów, ale też w większości z nich w tym przypadku są one użyte po prostu jako kolejny instrument, łącząc się ze skrzypcami, pianinem i całą resztą w jedną cudowną całość.
Dopiero grafika może tu wzbudzać dyskusję. Gra śmiga na cholernym Unreal Engine pięć, czyli największym skamie w historii silników graficznych. A mimo tego gra bardzo płynnie, bez najmniejszego zająknięcia śmiga na podstawowym PlayStation pięć. Fakt, że jest rozmazana, jak każda gra na tym silniku, ale wciąż nie aż tak bardzo jak chociażby Final Fantasy Rebirth. A po drugie, w związku ze stylem artystycznym to nie rzuca się aż tak bardzo w oczy. Gra mocno wykorzystuje jaskrawe światła oraz całą masę innych zabiegów, by wyglądać jak jakieś dzieło sztuki namalowane przez artystę o dość skrzywionym umyśle. Rozmazany obraz może temu wszystkiemu nawet jakby pomaga stapiać się ze sobą. Dlatego aż tak bardzo mi to w tym przypadku nie przeszkadza. Zresztą podczas cutscenek, dialogów oraz innych ważniejszych momentów gra wygląda jakby ostrzej i nie tracimy przez to na detalach, na modelach postaci. No i kłaniam się nisko twórcom za to, że pozwolili mi popsuć nawet najbardziej emocjonujące cutscenki, ubierając moich bohaterów w najmniej odpowiednie stroje oraz zakładając im siano na głowę.
Really? Hey.
Come on. Don't be shy.
Clair Obscur Ekspedycja trzydzieści trzy to przede wszystkim triumf kreatywności oraz pasji nad zindustrializowaniem branży gier elektronicznych. Sama historia powstania tej gry, tego, jakiej twórcy mieli dość klepania nieustannie tego samego dla korporacji, którą obchodził tylko zysk, a która z pogardą odnosiła się do swych fanów, graczy, jest fascynująca. Ta gra pokazuje, że pomimo nieustannie rosnącej chciwości stawiania przez branżę na pozbawione kreatywności sequele, remastery, remake'i, remastery remake'ów, remake'i remasterów, remastery remasterów, remake'ów i remake'i remasterów, remake'ów, remasterów, jest jeszcze tutaj miejsce na coś stworzonego z pasją, na coś kreatywnego. Wciąż są w tej branży osoby, które przede wszystkim chcą dać upust swojej kreatywności, stworzyć coś jako fani dla fanów. I Ekspedycja trzydzieści trzy jest pod tym względem bezsprzecznym sukcesem. Jest równocześnie bezsprzecznym sukcesem jako świetna gra, jedna z lepszych w historii gatunku, a nawet wykraczająca poza niego, gdyż ze względu na takie, a nie inne podejście do systemu walki może przekonać osoby, które nie są fanami czekania na swoją kolejkę. Jest to gra piękna zarówno artystycznie, jak i pod względem historii. Jej zakończenie, a raczej zakończenia, są godne tego, by je samodzielnie poznać. A liczne zwroty akcji oraz utrzymywanie pewnego stopnia realizmu w tym fantastycznym świecie z pewnością wpłynie na emocje wielu.
Nie powiem, by Ekspedycja trzydzieści trzy była najlepszą grą gatunku i waham się co do tego, by umiejscowić ją w ogóle w swojej topce. Ale tak czy inaczej, jest to przede wszystkim po prostu świetna gra. Nie powiem nic więcej, jak to, że powinniście doświadczyć jej sami.